Widocznie nie miał innego wyjścia. Wciągnął mnie w to. Nie mogę mieć policyjnej kartoteki. My też nie, wielka dziennikarko. Odczep się, spokojnie. Co robimy? Nie wiem. Weźmiemy wybielacz i pozbędziemy się DNA. Powiemy, że ktoś inny prowadził. Może jeszcze oliwę. Jakiś inny facet akurat zaparkował na jej miejscu? Myśl. Co robisz? Dzwonię do niego. Co? Policja może podsłuchiwać. Niczego nie zrobiłyśmy. Dlaczego? Nie powiedziała mi o tym. Jestem wspólnikiem. Ja nie. Już jesteś. Otwarte. Niczego nie dotykaj. Są kluczyki. Chodź tutaj. Fuku. Musimy przestawić auto. Jeśli policja je znajdzie, już po mnie. Nie mogę zostać. Karim i dzieci na mnie czekają. To pierwszy dzień Ramadanu. Trochę wiary. Jutro na spokojnie się tym zajmiemy. Jak na spokojnie? To co mamy zrobić? Nie wiem. Wiem jedynie, że jeśli Selim pójdzie do więzienia, mama tego nie przeżyje. Musimy się tym zająć. Jak zająć? Jak my?